W górach Wielkiej Bariery, gdzie powietrze przeszywa ryk Minotaura, żył wojownik o imieniu Alistar. Dumny, potężny, szanowany przez wszystkie klany. Nie pragnął wojny. Chciał porozumienia, chciał pokoju. Ale gdy Noxus przyszedł z obietnicami, Alistar był jedynym, który nie dał się zwieść. Zdrada nadeszła szybko. Wysłanniczka Imperium zginęła z jego rąk, a on i jego bracia zostali zakuci w kajdany, wysłani na rzeź. Na arenach Noxusu nikt nie pytał o honor, liczyła się krew. Każdego dnia widział, jak umierają jego towarzysze. Przysięgał, że nie będzie walczył, ale tłum chciał krwi, a on w końcu dał im to, czego pragnęli. Zamienił ból w gniew. Ryk wojownika stał się językiem bestii. I wtedy pojawiła się ona, Ajelia. Nie bała się go. Mówiła do niego jak do człowieka, nie jak do potwora. To ona przypomniała mu, kim był i kim jeszcze może być. Ryzykowała wszystko, by pomóc mu uciec, ale gdy Alistar walczył o wolność, ona zniknęła. Od tego dnia szuka. Miasta, wioski, ruiny. Wszędzie pyta o Ajelię. Ale to nie tylko zemsta go prowadzi. To walka za wszystkich, których głos został stłumiony. Za tych, którzy nie mają siły ryczeć tak jak on. Bo Alistar już nie walczy dla siebie. Walczy, by żadne dziecko nie musiało dorastać w kajdanach. By żaden krzyk nie został zignorowany.